Siemanko, San Francisco. Uff, jest rano, więc y, czapka, rękawiczki, bo jest naprawdę dosyć nieprzyjemnie, ale klimat jest bardzo przyjemny tego miasta. Po południu robi się ciepło i można chodzić sobie w krótkich. Jest tak piętnaście osiemnaście stopni do dwudziestu. Ale ruszamy na zwiedzanie, bo szkoda czasu, są plany, trzeba je realizować. Parking dwadzieścia dolarów. To na pewno nie na cały dzień. Jakieś chmurki dzisiaj wiszą nad San Francisco. Pomimo to pogoda ducha utrzymuje się w bardzo pozytywnych warunkach. W ostatnim odcinku ktoś e, się zapytał mnie, czy jestem bezdomnym i tak teraz nie wiem dlaczego, ale wszyscy się tak na mnie patrzą, no bo wiecie, mam jakąś tą czapkę, jakoś tak wyglądam, może dziwne te teraz spojrzenia, czuję je tak w inny sposób. I jesteśmy na ulicy, która nazywa się Market Street i nie wiem, czy tutaj będzie jakoś mega dużo, ale napisane było w paru miejscach, żeby się tą ulicą przejść. Nawet Bruce, ziomek tutaj, który mieszkał u mnie w pokoju. Dobra, idziemy dalej. W ogóle tutaj jest jakiś gościu za mną, widzicie? Podszedł do mnie i mówi, żebym przestał e, okłamywać społeczeństwo i ludzi. E, <laughs> no, niezła akcja, kurde wam powiem, z tym gościem. A tam za nim jeszcze, a tam za nim stoją goście przy, przy tym samochodzie, jak wcześniej przechodziłem. I z takimi grubymi jointami na chodniku leży waga, pełno zioła na niej. Ale oczywiście w stanie Kalifornia e, jest to legalne, tylko nie wiem, czy legalne jest sprzedawanie tak na ulicy. Ale wiecie, na całym świecie to jest robione, także no <laughs> zdziwiło mnie to, ale nie, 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 nie przestraszyłem się. A inni mają taki lepszy klimacik troszeczkę, na wesoło.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj zdecydowanie poruszamy się po dzielnicy, która no już nie jest taka ciekawa pod względem może bezpieczeństwa nie, ale no obrazków, prawda? Tutaj widać już tą ludzką biedę i, i tragedię, która dotyka ten stan Kalifornia, San Francisco. Ale o tym właśnie planuję zrobić sobie chyba taki jeden odcinek, bo tu naprawdę jest tak dużo rzeczy, które można robić, że na razie mam już plan. I idziemy na Mission District, tak to się nazywa. Patrząc na te wszystkie e, duże budynki i to wszystko, co się działo w ostatnich dwóch odcinkach, moglibyście sobie powiedzieć, że San Francisco jest takim bardzo dużym, dużym miastem, a tak wcale nie jest. Bo San Francisco liczy sobie plus minus dziewięćset tysięcy mieszkańców. Cały region to już inna bajka, bo to jest e, siedem milionów, ale na przykład Los Angeles ma ponad chyba cztery miliony mieszkańców, więc e, nie jest to bardzo duże miasto. Naprawdę. Miasto, które jest znane bardzo dobrze z różnych scen filmowych. Bardzo dużo kultowych seriali czy filmów kręcono e, w San Francisco. I też tu i gdzież i ówdzież jest taka ciekawostka, że San Francisco rocznie organizuje pięćdziesiąt, pięćdziesiąt festiwali filmowych różnych. Małych, dużych, międzynarodowych. Także pięćdziesiąt to jest dużo. Bardzo. Co chwila musi być jakiś festiwal tutaj filmowy. Dobra, powoli robi się znowu klimacik. Jesteśmy już prawie na miejscu. Mission District. Dystrykt misyjny, tak się nazywa dzielnica, na którą wchodzę teraz. Ja tu się czuję tutaj, odkąd jestem w San Francisco, jakbym był na planie jakiegoś filmu. Naprawdę jest to takie jeden do jeden, można powiedzieć, niektóre obrazki. Fajnie. Zobaczcie, jak ludzie mieszkają na ulicach. A to i tak nie jest ta dzielnica, w której <clears throat> jest ich tak naprawdę dużo. Indian Land i Pasta Ja. Fajne muralki. Fajne murale. Okolica jak na razie spokojna. Bez ekscesów żadnych tutaj.
Odpowiednik naszego alkohole świata monopolowego sklepu. Dobra, dotarliśmy już do jakiegoś punktu, w którym coś się dzieje. Na dzielnicy misjonarskiej, na dystrykcie misjonarskim panuje przeważnie latynowska kultura. Ja byłem w sklepie po coś do picia, to kasjerka powiedziała do mnie: hola, buenos dias. Także mówią tutaj w większości po hiszpańsku. Idziemy, bo tutaj, na tej dzielnicy, znajduje się najstarszy budynek podobno w całym San Francisco. A tutaj ktoś robi grilla i naprawdę to genialnie pachnie. Czy wiecie, że czy wiecie, że San Francisco na początku dwudziestego wieku posiadało prawo, które zakazywało parkowania samochodów dłużej jak piętnaście minut w jednym miejscu? I to nie miało nic wspólnego z prawem drogowym, tylko olej wyciekający z samochodów wyżerał dziury w samochodach. <laughs> Dziury w asfalcie, sorry, przepraszam. Takie to prawo było. Tu jest tak fajnie, przyjemnie. Ale czuć, że to nie, nie te pieniądze tutaj leżą, co na przykład w odcinku wczoraj na osiedlu. Wszędzie murale, przeważnie z różnymi napisami lub tematyką e, taką religijną, misjonarską wręcz. Ale ptaszki grają, ćwierkają, fajnie. Może pogoda się jeszcze i jeszcze się może naprawi, słoneczko wyjdzie. To, co mi się podoba bardzo, to jest różnorodność kolorów, ponieważ tutaj za tymi krzakami jest beżowy, tu już mamy inny kolor, tu mamy inny, patrzcie, inny, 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 tu mamy podobny i tu mamy już inne kolory. I tam na końcu też jeszcze inny. O nie! O nie, dobrze, że jesteś namalowany. Jak to mówią, nie taki straszny kogut, jak go malują. Fajny klimat palmowy się tu zaczyna. I tutaj będziemy robić mały przyczółek, odpoczynek w parku, który nazywa się Mission Dolores Park, czyli Dolores Park w skrócie.
Dzisiaj nie da rady wszystkiego zrobić na piechotę. Trzeba się wspomóc jakąś komunikacją miejską. Bo pod samo wzgórze jest cztery kilometry, a jeszcze trzeba tam się <laughs> wdrapać, wejść. Dobra, to już opuszczamy e, dystrykt misjonarski. Mówmy tak w nazwie polskiej. O panie, bo tam czerwone mama idę. I musimy podjechać takim autobusem, który nazywa się trzydzieści siedem. Parę stacji. I elo trzy dwa zero. Dotarłem na ten Twin Peaks. Twin Peaks? Nie mylcie z serialem, który kiedyś był. Miasteczko Twin Peaks. Twin Peaks jest e, nazwą tego wzgórza, ponieważ to są dwa wzgórza, które są do siebie podobne, takie bliźniacze bardzo. dwieście osiemdziesiąt metrów. To jest chyba ta wysokość. Czy tam dwieście osiemdziesiąt parę. Z widoczkiem na San Francisco. U. A my mieszkamy, wiecie gdzie? Gdzieś tutaj, za tymi wieżowcami. Wszystkimi. Pięknie. Bardzo ładnie. Szkoda, że nie ma pogody. Tu jest jedno wzgórze, znaczy szczyt, pik i tutaj drugi. Taki sam, identyczny. Czas na kolejną ciekawostkę, bo to najlepsze miejsce e, do opowiedzenia tej ciekawostki to... A ciekawostka to, że miasto San Francisco jest zbudowane na czterdziestu trzech e, wzgórzach. W pobliskiej dolinie, która nazywa się Napa, jest dwieście pięćdziesiąt winnic, no taki plus minus. Bardzo dużo wina tutaj produkują. To jeszcze raz taka przebiteczka na miasto. No pogoda naprawdę dzisiaj, dzisiaj nie zrobiła nam dobrze ta pogoda. Co jak co, ale widoki jeszcze możemy podziwiać przy zejściu w dół. Bardzo miły. Deszcz się nie rozpadał na szczęście.
Ameryka, Floryda, Key West, czy nawet San Francisco naprawdę przypominają mi klimatem Norwegię. Nie różni się to za bardzo tak od tego. Dlatego myślę sobie, że jakbym miał możliwość i okazję, to na pewno też by mi się podobało życie tutaj. Naprawdę. Fajnie tu jest. Ale ten styl to już jest na pewno typowo amerykański. Tak samo jak, jak ten domek tutaj. Pyk. Niesamowite jest to wszystko. Nie spodziewałem się, że będę tak bardzo zadowolony z przyjazdu do Ameryki. I wiecie, dlaczego tak może być? Bo nigdy mnie tak nie ciągnęło, aż tak, żeby tu przyjechać. Nie miałem oczekiwań żadnych. I dlatego pewnie jest tak fajnie. No ale no widzicie te kolory, budynki. To wszystko jest naprawdę takie niepowtarzalne. Się miesza, właśnie mi się przypomina Norwegia, ale nie do końca. To jest bardziej kolorowo. Więcej jest właśnie takich tych domów zrobionych. W Norwegii już jest więcej takich nowoczesnych. La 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 la. Śpiewa sobie w deszczową pogodę baza. I idzie dalej robić kilometry. Cyk, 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 cyk. No tych kolorów to oni mają tu multum. Każdy domek inny kolor. Nawet jak ma ten sam kolor, to inny odcień może być. Pyk, pyk, pyk. Ja tak się dziwię, że tak jest fajnie, a ja już jestem na dzielnicy, do której właśnie was zabierałem, a inaczej to jest miejsce, które nazywa się Haight Ashbury. Chyba, jeżeli dobrze wymawiam, musicie naprawdę e, mieć na to poprawkę, jak ja wymawiam pewne rzeczy. No i w latach sześćdziesiątych była tutaj mega kolebka e, hipisów. Mieszkał tutaj między innymi Jimi Hendrix lub też Janis Joplin i wiele innych e, postaci tamtych czasów. I było tutaj zorganizowane lato miłości, czy lato z miłością. Jakiś taki festiwal hipisowski, na który zjechało się tysiące hipisów z całego kraju i była tu mega impreza hipisowska. <clears throat> Także klimacik jest fajny, ale idziemy na ulicę, Gdzie są sklepy z różnymi używanymi ubraniami, płytami i tak dalej. Bo muszę to znaleźć. Także idziemy. Mam nadzieję, że znajdziemy, bo ja mam tylko na mapie właśnie zaznaczony punkt tej dzielnicy, a nie mam innych punktów, więc liczę na łut szczęścia. Tak się składa, moi mili, że na Maps kropka me jest dom Jimiego Hendrixa, więc tam też pójdziemy. A co tu można zjeść sobie? Zobaczcie, kościół nawet się tu znalazł. Też w bardzo fajnym stylu. Dobrze się tutaj komponuje z tymi wszystkimi domkami. Każdy jest podobny, ale inny. Tu też znalazł się dom pani Janis Joplin. Według mapy to było tutaj. Na wprost, ten ładny domek. Dzielnica słynie z sklepów z odzieżą. Z odzieżą też używaną. Bardzo dużo. Patrzcie, jaka fajna fura. Z księgarni, ze sklepów muzycznych. Z takich księgarni, gdzie możecie kupić naprawdę stare książki. Możecie nawet sobie wykupić e, wycieczkę z przewodnikiem, który was oprowadzi właśnie po tych wszystkich e, klimatach dawnych czasów. I dużo sklepów z ubraniami e, i artykułami promującymi wolność, wolność wyboru, wolność miłości, generalnie szeroko pojętej wolności. No to co, zajrzymy do takiego jednego sklepu typowego z odzieżą, zanim mnie nie wygonią, ponieważ nie noszę... Hello? Tak, właśnie, już mnie wyganiają, bo nie mam... A nie, chce mi się jej tutaj zakładać, także... Hello, spadamy. No nie było tu nic takiego, bo gdyby było coś mega, to bym założył. Kolejny jakiś sklepik z różnymi takimi odzieżówkami. Tu jest sklep z używaną odzieżą. Tu możecie kupić hmm, grzyby i lecznicze e, planty, czyli rośliny. Wiadomo, o co chodzi. Chodzi o to. W ogóle tutaj jest legalne. E, muszę was przeprosić, bo minąłem dom Jimiego Hendrixa. To jest tamten na rogu taki. Także na pewno go widzieliśmy wcześniej, jak coś tam robiłem jakieś urywki. Ale nie chce mi się cofać, bo wiecie, nie lubię się cofać.
Abu Salim. Może to jest czas na jakiegoś kebaba. Dawno nie jadłem. Bardzo, bardzo dobre. Ostatnio jadłem indyjskie, było rewelacyjne. Zapłaciłem czternaście dolarów razem z napiwkiem, ale właśnie co chwila przychodzą tu ludzie, którzy są stałymi bywalcami, bo obsługa ich zna i widać to, więc to dobrze świadczy, nie? O tych ludziach, co tu pracują, że robią dobre jedzenie. Dobre jedzonko i możemy iść dalej, czyli przejdziemy się kawałek o, ostatnimi uliczkami tutaj i będziemy się kierowali w stronę Alamo Square. Tam będzie taka fajna uliczka. I właśnie to mi się wydaje, że to są domy w stylu wiktoriańskim. Nie znam się, ale właśnie przy Alamo Square jest e, taki domek. O, meksykański. A, już meksykańskiego próbowałem. Więc jak się nie mylę, to tamte domy się nie różnią od tych, więc te też są w wiktoriańskim stylu. Ale taki ze mnie ekspert. To musiałbym się Ani zapytać, tylko że Ani teraz z nami nie ma. Ania jest właśnie architektem, także by wiedziała na pewno. Sporo parków jest tutaj i takich naprawdę długich, dużych. Ten na przykład jest długi, tak, dlatego mi się tak powiedziało. Drzewa się tutaj takie rzucają w oczy, ogromne pnie. Plac zabaw, o, w kosza można sobie pograć, poćwiczyć, bo to jest street workout. O, zrobię sobie podciąganko. Wiecie, że w San Francisco w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku liczba mieszkańców wynosiła trzysta, a w ciągu dwóch lat wzrosła o dwadzieścia pięć tysięcy. Poza tym pierwszą telewizję też wynaleziono w San Francisco, pierwszą telewizję elektryczną. W dodatku jest tutaj zakaz grzebania zmarłych. Są tylko dwa cmentarze, właśnie jeden na, na dystrykcie Mission, drugi prezydencki. I z powodu przestrzeni właśnie wszystkie groby przeniesiono na południe. A tu jeszcze nawet chyba jest za murem szkoła, szkoła, ale tak nic specjalnego. O, już lepszy ten mural. Wiecie co? To osiedle jest bardzo, bardzo duże, ponieważ ja już idę chyba, nie wiem, drugi kilometr i te domki się ciągną cały czas, więc ten klimat jest mega. I jeszcze jakiś kilometr pewnie do Alamo mamy.
Okej, czyli wszystkie te domki, a ten tutaj to w ogóle bije wszystkie inne. I w moich, i z moich informacji właśnie wynika, że przy Alamo Square są piękne domy w stylu wiktoriańskim, więc cały dzień chodzimy i podziwiamy architek-, architekturę wiktoriańską. Jedna widokówka podobno szczyci się widokiem, który jest zrobiony właśnie w tym miejscu. No nie dziwię się, bo naprawdę te domy są piękne. Jeszcze jak będzie słoneczko, to już naprawdę będzie sztos. No i wcale się nie dziwię, bo widoki naprawdę są prześliczne. Możecie sobie sami zobaczyć. Coś pięknego. Podoba mi się bardzo. Konkrecik nad konkretami. Pogoda się klaruje. Proszę dzisiaj ludzi i żaden człowieczek nie potrafi zrobić mi takiego zdjęcia, jakie bym sobie chciał. Niestety, tak już jest. Pamiętacie, jak przed chwilą mówiłem o tym, że nikt nie może dzisiaj zrobić mi pięknego zdjęcia? To się myliłem. Przed chwilą gościu mi zrobił i najprawdopodobniej właśnie to zdjęcie jest, jest aktualnie na miniaturce. Aczkolwiek nie wiem, czy nie wybiorę czegoś innego. I takie spacery to ja rozumiem i szanuję przede wszystkim w takim klimacie pięknym. Może jeszcze jakieś foto? Nie no, to jest, to jest mistrzowski kadr. Dobra, wracam powoli sobie właśnie w tą dżunglę betonową, którą mogliśmy oglądać, ponieważ tam się znajduje mój hostel i tak naprawdę nie jest to daleko, bo dwa i pół kilometra, dwa i pół kilometra mi zostało teraz. I cały czas prosto, później troszeczkę w lewo, także zobaczymy, co jeszcze zobaczymy. Tak mi się ostatnio mówi. A ten budynek to jest Fra- San Francisco City Hall. Pyk. Cyk, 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 myk, myk, myk.
Moi mili, znowu zapomniałem e, wciągnąć temat e, filmu, skończyć ten film. Czasami mi się tak zdarza. Nieważne, żeby już nie przedłużać, e, życzę wszystkim zdrówka. E, zapraszam wszystkich przede wszystkim na kolejne dni w San Francisco, bo jeszcze tutaj, jeszcze tutaj trochę będziemy. No i generalnie zdrówka. No i do jutra. Elo.